Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Rozkład na tu i teraz. Czekajcie, przetasuję. Jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. Zaraz Wam przesunę. I jeszcze raz. Jeden, dwa i to jest trzy. Dobrze. Trzy i dwa na boczek. Dla osób, które wybrały jedyneczkę, jaki tutaj rozkład? Co karty Wam przekażą w rozkładzie? Przekaz na tu i teraz. Mhm. Coś tutaj nerwowo jest u Ciebie. Nerwowo jest u Ciebie. Może w związku, w relacji, może jakiś mężczyzna Ciebie frustruje, może Twój przełożony, może Twój partner. Jakikolwiek mężczyzna to może być. Możesz nie czuć się też, też możesz po prostu najzwyczajniej w świecie, jedyneczko, nie czuć się stabilnie w życiu. Zaczynasz mieć wszystkiego już, jak to się mówi, po czubek głowy. Już ci się czegoś nie chce, za dużo siedzisz w tej głowie, za dużo myślisz, za dużo analizujesz, a mało jest ciebie w samym sobie. Pozwalasz, żeby emocje odgrywały u ciebie ogromne znaczenie, ogromną rolę. Emocje grają u ciebie bardzo mocno. Ty potrzebujesz, jedyneczko, wyciszenia. Ty potrzebujesz znaleźć sposób na to, żeby balansować, żeby się wyciszyć, żeby się zatrzymać. Zostaw tą przeszłość za sobą. Zostaw te wybieganie w daleką przyszłość, bo to ci nie jest na tu i teraz potrzebne, takie zamartwianie się na x lat do przodu. Skup się na tym, co masz. Skup się na wdzięczności, skup się na radości, skup się na swoich pasjach, skup się na swojej rodzinie, na swoich bliskich. Jeżeli nie masz rodziny, ale masz kogokolwiek wokół siebie, kogo uważasz za cenną osobę, za bliską swojemu sercu, skup się na takich osobach. Wyjdź do świata w sposób kreatywny. Zacznij się dzielić tym, co potrafisz, tym, co wiesz, a to zostanie docenione u ciebie.
No, burzy się w tobie coś. Konflikty wewnętrzne ci bardzo mocno towarzyszą. Potrzebujesz jakiegoś oczyszczenia energetycznego i zadbania o swoje zdrowie, o swoje emocje, te czakry tutaj fizyczne, te czakry mentalne. To tutaj wszystko potrzebuje harmonii, równowagi, uzdrowienia, dostrojenia, wyrównania. Przed tobą są możliwe nowe początki, ale nie zaczniesz czegoś na nowych zasadach, jeżeli stare będzie dla ciebie jeszcze obciążeniem. Taki tu jest przekaz. Proszę bardzo, ty masz ogromną protekcję od sił wyższych, od wszechświata. Yy... Myślę, że tutaj odczyt z Kronik Akaszy by ci bardzo mocno pomógł. Jakaś rozmowa, współpraca z kimś, mhm, wygadanie się komuś, jakaś terapia. Potrzebujesz po prostu coś odpuścić i w momencie, kiedy ty to coś odpuścisz, jedyneczko, automatycznie twoje życie zacznie się uzdrawiać. No ja to, ja to tak widzę po mojemu, ja to tak czuję. Ty się nie musisz z tym zgadzać. Co tutaj jeszcze chce być przekazane? Widzisz? Miłość własna. Pracuj nad miłością własną, nad akceptacją siebie. Przyjrzyj się swoim pragnieniom, marzeniom, ale też zwróć uwagę na swoje sny. No i proszę bardzo, ta przeszłość upomina się o uporządkowanie, o przepracowanie, o uwolnienie. Może to być twoje wewnętrzne dziecko, może to być dziecko twoje, które blokujesz, którego nie w jakiś sposób nie widzisz, nie dostrzegasz. Może to być też, mam takie wrażenie, nienarodzone dziecko, które w jakiś sposób blokuje ciebie, zablokowało ciebie, twoje nienarodzone dziecko. Wiem, że to nie będzie naprawdę z każdym z Was rezonować, no ale tak mi przyszło na myśl i mówię, powiem, może ktoś potrzebuje tego usłyszeć. Może potrzebujesz odprowadzenia takiej duszyczki. Ale przede wszystkim tu jest praca ze swoim wnętrzem i tutaj się to pokazuje. Potrzebujesz coś przepracować, uwolnić w sobie. I jaka rada dla Ciebie? No właśnie, trójka mieczy. Przestań skupiać się na tym, co Ci w życiu nie wyszło. Przestań skupiać się na braku. Przestań rozdrapywać te rany, czy tą ranę, która tak bardzo Ciebie boli. Przestań wracać do tej przeszłości. Zawrzyj przymierze z przeszłością. Puść to, co było i skup się na uzdrawianiu siebie, na uwalnianiu tych emocji. Odpuść sobie, odpuść komuś, nie trzymaj tej urazy w sobie. Wszystkiego dobrego. Dwójeczka.
Co dla dwójeczki? Jaki rozkład? Jeżeli jesteś dwójeczką w jakimś związku, relacji przyjacielskiej, małżeńskiej i tak dalej, to tutaj karty pokazują, oczekujesz od tej drugiej osoby miłości, uznania, akceptacji, dowartościowania, a ta osoba w jakiś sposób ma blokady, jest zablokowana na dawanie, obdarowywanie tą miłością i tutaj trzeba sobie szczerze porozmawiać, wyjaśnić tą sprawę, bo takie czekanie, jak ten ktoś się domyśli, a ten ktoś nie ma potrzeby domyślania się, jest takim typem człowieka, albo jemu jest tak wygodnie, żeby się nie domyśleć, czego ty oczekujesz od tej osoby. Do niczego nie służy, powoduje to wewnętrzne konflikty, więc jeżeli oczekujesz od jakiegoś mężczyzny aprobaty, uznania, miłości, yy, jakiejś randki, jakiegoś spotkania, pobycia razem, wyznania miłości, to zakomunikuj to, powiedz o tym, tak? Ty w ogóle potrzebujesz z drugą osobą jakiejś rozmowy oczyszczającej, wyjaśniającej, bardzo mocno. To jest tak na wstępie, wiem, to nie dla każdego będzie, ale tak się pokazało. Teraz tak, droga dwójeczko, co tutaj ten rozkład chce Ci przede wszystkim powiedzieć? Możesz mieć tendencję do powracania do tego, co było kiedyś. I z jednej strony ma to plusy, z drugiej ma to minusy, bo jeżeli to jest powracanie do przeszłości, kiedy miałaś fajne dzieciństwo, kiedy super wspominasz babcię, prababcię, dziadków, kiedy wspominasz wujostwo, kuzynostwo, wakacje, ferie, jakieś tam placuszki u babci, to jest fajnie, miło powspominać takie dobre chwile. Ale jeżeli idziesz w tą drugą stronę i powracasz do przeszłości i ją wywlekasz, rozdrapujesz i doszukujesz się, kto cię skrzywdził, kto zrobił z ciebie ofiarę życiową i ty wchodzisz w tą energię bycia ofiarą życiową, to nie rób tego, zakończ to. Uzdrów tam, przepracuj po swojemu. Jeżeli jesteś w gotowości, to wybacz, jeżeli nie, to spróbuj zaakceptować, wybaczenie przyjdzie później, bo to trzeba poczuć całym sobą, żeby wybaczyć. To nie można odklepać jakiegoś tam tekstu i powiedzieć: ok, wybaczam Tobie, a w sercu masz dalej ból, bo to nie będzie działać. Możesz mieć takie momenty bycia, powracania do tej nostalgii. Tu jest też taka informacja, że może chciałabyś spotkać się z osobą, której dawno nie widziałaś, stara przyjaciółka, stary przyjaciel. Dlaczego by nie? Ale też mm, może być taka potrzeba w Tobie wnikania głęboko w siebie i tam coś uzdrowić. I to byłoby dobre, gdybyś poszła, dwójeczko, tym torem i chciała coś w sobie uzdrowić, to jest ten czas u Ciebie, bo Ty nagle dostaniesz jakiegoś oświecenia, coś Ciebie nagle olśni yy, i takie głębsze zrozumienie do Ciebie przyjdzie, sensu swojego życia. Potrzebujesz postawić granice komuś. Sobie też, jeżeli jesteś osobą, która no, szybko się wyłamuje z danego słowa, która coś sobie obiecuje, że już tego nie zrobi, że będzie się tego trzymać, a i tak łamiesz dane sobie słowo i przyrzeczenie, no to praca nad stawianiem granic. Ale też pokazało mi się, dwie karty tu w tym rozkładzie o tym mówią, oczyścić swoją energię, oczyścić swoje czakry, oczyścić swoją przestrzeń. I bardziej próbować rozumieć drugą stronę. Jeżeli jesteś w jakiejś relacji, przyjaźni, związku, współpracy, a czujesz się nierozumiana, spróbuj też wejść w skórę tej drugiej osoby, tak oczywiście kolokwialnie mówiąc, i spróbuj tą osobę zrozumieć. Proszę bardzo, idzie do Ciebie jakaś transformacja. Proszę bardzo, piękna energia. Mocnym kreatorem będziesz, więc wykorzystuj to. No i jakaś gościna, celebracja Ciebie, jakieś spotkanie Ciebie czeka. Gościna, celebracja, spotkanie. Coś w tym stylu. Mhm. Potrzebujesz popracować ze swoją energią, ze swoją energią. Zakryję tylko tę kartę, bo to taka. Ale też z rodem, rodziną. Mhm. Tutaj pokazują się takie sytuacje, że tu by trzeba było faktycznie komuś coś wybaczyć, przepracować, uzdrowić, jakieś dzieciństwo, jakiś czas dorastania. Jeżeli wspominasz przodków, osoby już nieżyjące, to rób to z miłością. Jeżeli nie potrafisz, to nie wspominaj. Idzie do Ciebie jakieś odrodzenie, idzie do Ciebie zmiana, ale coś przed tą zmianą Ciebie jeszcze blokuje, coś Ciebie jeszcze trzyma i ja mam wrażenie, że to jest wewnętrzne dziecko, dzieciństwo albo przeszłość. Trudna przeszłość, która, no coś, co się wydarzyło w Twoim życiu, a Ty nie potrafisz tego puścić. Jeżeli Ty się z tym uporasz, znajdziesz na to sposób, no to karty pokazują, że odrodzenie do Ciebie idzie, zmiana, transformacja. I jaka rada dla dwójeczki?
No, bardzo fajna rada, bo wyszła karta, która mówi o tym, że potrzebujesz uleczyć swoją duszę. Uzdrów swoją duszę. Wsłuchaj się w swoje ciało, co ono ci wysyła, jakie sygnały ci wysyła, w czym nie domaga. I popracuj, popracuj ze swoim ciałem, ze swoją duszą. Być może trzeba by iść do kogoś, kto się zajmuje uzdrawianiem, oczyszczaniem. Być może dla co niektórych z Was odwiedzić osobę medyczną, lekarza. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Trójeczka. Trójeczko, piękne czytanie u Ciebie. Wyznaczasz sobie nowe ścieżki, nowe możliwości, nowe horyzonty przed Tobą, ale brakuje Tobie jeszcze tej odwagi. Chcesz, ale boisz się tych zmian. Za dużo myślisz, za dużo analizujesz, za dużo yy, siedzisz w tej głowie i tak widzisz, niby tam miałabym dobrze, w tym innym miejscu, niby tam, by się, niby tam bym się spełniała, niby wejście w ten nowy projekt, w tą nową pracę, czy wyjazd, czy przeprowadzka, to jest to, ale coś mnie blokuje, coś mnie hamuje. Co Cię blokuje, co Cię hamuje przed tymi zmianami? Twoje myśli, Twój umysł, Twój umysł cały czas gra w Twojej głowie, gra jakąś rolę, odgrywa jakąś rolę, rolę, która mm, powoduje, że Ty się krytykujesz, hamujesz, wycofujesz. Nie rób tego. Nie słuchaj swojego umysłu. Tu nie chodzi o intuicję, tu chodzi o te podszepty w Twojej głowie, które Cię blokują. Pozwól na te zmiany. Jest koło fortuny i ta karta mówi, ona w takim e, miejscu w rozkładzie leży, gdzie ona zachęca Ciebie, ona napędza Ciebie do działania i ona mówi, idź w to wszystko, co jest nowe. Ty będziesz wiedziała, trójeczko, co dla Ciebie jest tym nowym. Nie poddawaj się, osiągniesz tam sukces, osiągniesz tam satysfakcję, osiągniesz tam spełnienie. Masz silną, mocną protekcję od sił wyższych, jakiś anioł, e, jakaś osoba, jakaś duszyczka, zwał jak zwał. Masz silnego opiekuna, opiekuna za sobą, który czuwa nad Tobą i nie pozwoli Ci zrobić krzywdy. Odkrywaj w sobie tę pasję, odkrywaj się na to wszystko, co jest nowe, piękne, bo to Ci da, to Ci da sukces, to Ci da spełnienie, to Ci da satysfakcję i to Ci da zadowolenie i to Ci da, i to Ci da bardzo stabilne życie.
Czas romansowy to nie jest dobry, także jeżeli gdzieś co niektórzy z Was myślą o jakimś romansie, czy chcieliby wejść w jakiś romans, poczekajcie, bo mi karta spadła, to nie, to nie jest ten moment. To znaczy osoba atrakcyjna, bardzo atrakcyjna, chwytająca za serce, ale tylko na krótką chwilę, nic na stałe. Tak powiem. Dobrze, a Wy oczywiście zrobicie z tym, co uważacie za słuszne. Tak, widzisz tu jakąś miłość, trzeba sobie odpuścić, bo z tej miłości nic nie będzie. Ale jakiś tu amant, adorator idzie do Ciebie z tym przysłowiowym bukietem kwiatów. Ale ta osoba jest trochę pogubiona, zagubiona i to nie jest ten czas. To nie jest ten czas na miłostki. Drodzy panowie, jeżeli tu będzie słuchał mnie jakiś pan, pokochaj, drogi panie, siebie, zaakceptuj siebie takim, jakim jesteś mężczyzną. Ty tego potrzebujesz. Nie siedź w tej przeszłości. Przeszłość odpuść i zostaw za sobą. Drogie panie, jeżeli wy jesteście w relacji, zaczynajcie doceniać swoich partnerów. O tym te karty mówią. Wybaczcie im te błędy, które popełnili w przeszłości, jeżeli to was bardzo mocno boli i trzyma. Droga trójeczko, ty potrzebujesz bycia w takiej energii kreatywnej, bo prokrastynacja, wycofywanie się, niewierzenie w siebie ci nie służy, ci nie służy. Tobie dodaje energii działanie, ruch, aktywność, kreatywność i tego się trzymaj. I jaka rada dla trójeczki? O, proszę bardzo, szóstka buław. Idź, idź w to, w to, w to cokolwiek, co ci chodzi po głowie, bo tam osiągniesz sukces. Tam będzie u ciebie, co prawda częściowy, pozorny, jak to się mówi, ale tam będzie uznanie, tam będzie docenienie, tam będzie zauważenie ciebie, ktoś ci będzie brawa bił, ktoś cię pochwali, ktoś cię doceni. Więc działaj, idź, idź, twórz, kreuj, wyznaczaj sobie te nowe ścieżki, nowe kierunki, bo to jest ten czas, to jest twój czas. Wszystkiego dobrego.